Miałem. Jest. Jest. Ale jakaś drobnica. Zobacz. <laughs> Mówiłem, że akwarystyczne biorą tutaj. <laughs> Zobacz, jaki olbrzym. Kurwa.
Marek, no wiesz co, normalnie rekord świata i okolic.
Ja ci się kręcę. Ty normalnie. <laughs>
Coś pięknego.
Ty no zobacz.
Na co? Na złotko, z czerwonymi.
Na złotko, z czerwonymi, tak.
Nie, pięknie.
Dobra, biorę do akwarium.
Bierz akwarium, bierz.
<laughs> Gdzie tam, kurde, nie mam akwarium.
Dobra.
Akwarium to wiesz, strzelę sobie, jak matka gdzieś wyjedzie, bo powiedziała, że mi zbije.
O!
Bo ona nie chce, wiesz, tego. A jak już będzie stało 240 zalane, masz młotek, bij.
To już trudno. Bij!
O, i poszedł gówniarz jeden.
Na pewno będzie. No i na pewno będzie biło, nie?
Tak, wodę będzie zbierać. <laughs> A po roślinki gdzie? Tu. Przecież to ma być zimnowodne.
No tak, tak, tak.
No patrz. Ale kurdupelek, ale jaki ładnie wybarwiony, zobacz.
No wielkorudy. Taki sam, zobacz. Piękny. No ładnie jest wybarwione, nie?
Czekaj. No.
No.
Małolaty, kurde.
No, no ładny, ładny.
Ładny jest. No ładny, ładny.
No, także wiesz. O! Jest do wody. Przy samym brzegu, przy samiutkim brzegu.
No dobra. No mówię. Mówię, przy samym brzegu dawać. Idzie? Tak.
Ale co, okoń?
Spojrzałem tylko na szczytówkę, bo nie byłem pewien, wiesz.
Okoń?
Tak.
A, no to ładnie.
O. Też gówniarz.
Jest też akwarium, Marek.
Też do akwarium, no.
Zdecydowanie akwarium.
No.
Ale też ładny jest, zobacz.
No troszeczkę większy od tamtego.
No.
Ale wiesz, nie byłem pewien, myślałem, że zielsko. Spojrzałem na szczytówkę i widziałem, że szarpie, nie?
No, a ja myślałem, że... No, a ja myślałem, że też...
Bo czułem tak troszeczkę, wiesz.
Ja myślałem, po wędce patrzę, szczupak.
Też myślałem, że wiesz, że szczupły. A to taki dupelek. Kurde, nie rzucaj się. Ale zasunąłeś, kurde. Nygusie. O.
Ale tak biorą, bo głęboko.
Tak, wiem. Wiesz, one już to mają w tym, że one mają kruche i one się mogą uwolnić, jak szarpią.
Dokładnie. Dokładnie tak.
No, gówniarzu, pokaż mi się tutaj do kamerki jeszcze, wiesz. No. Ty już, no, masz.
No i gitarka.
Leć, przyprowadź większych.
<laughs> Jeszcze powiedz, że wyciągałeś przynętę. Widzisz, jakie sraluchy biorą?
Zobacz.
<laughs>
No zobacz, jakie małe biorą. Przecież ile to ma?
No. No to głodne jak cholera musi być. No.
Głodno, no. Ile to ma? 10?
No.
12 centymetrów.
Ta frytka taka, kurde.
Tak.
No ładny. Negusek. No, ty masz przynajmniej paznokcie, tak masz jak chwilę. <laughs> Dobra, no.
No chodź, zobacz.
<laughs> Jak?
Zobacz, sportowy.
Wielkoluda.
Ale normalnie. No my dzisiaj tylko same tak.
Same sportowe dzisiaj łowimy.
Ale nie no, ładny.
No to co, po dwa mamy, nie?
No. Sześć okoni.
Ale jak go wyciągnęła, jak chochlą. Jest, pokaż go tak, kurde, no ładniutki.
No zobacz. No, ładny jest.
No, no, dwudziestaczek.
Tak. Taki dwudziestaczek.
No.
Nie no, nawet więcej, zobacz, ze 20, 25 prawie mam.
No pewno. Mordeczka fajna. Elegancki.
No, <laughs> jak polecam.
No dobra. Kurde. I gdzie? W którym miejscu mniej więcej?
No tutaj, na środku.
A, na środku się dziabnął. A ja tam szedłem, nie zauważyłem, a tam chłopaki na spławiku, to pod brzeg nie mogę rzucać, wiesz. Muszę przejść tutaj bliżej, nie? Kurde. Jest! Jest! Ale szarpie, patrz.
Ty, ładna sztuka. No, fajny, tak jak mój przed chwilą, tak.
Taki jak twój. Taki jak twój.
Ty, a może ten sam?
Ty, no rzeczywiście, kurde, trzeba było go zmienić. Idź mnie stąd! No nie, nie pójdzie, patrz.
<laughs> Jednak nie.
Ale się wpiął skubany. Masz...
Ale ładnie wziął, słuchaj, to jest najważniejsze.
No. Ale jak szarpał pięknie.
No. <laughs>
Jedna, żeby poszła, kurde, i teraz druga wyjdzie.
Już, już.
I jest elegancko.
Nie no, elegancki.
Krzyku, trzymaj, dzięki.
Dobra, dobra. No.
Trzymaj się, trzymaj się tutaj, nie ruszaj się. <laughs>
No ono to śliskie takie, że tam wiesz.
Tarka.
Ale jest tutaj.
Chłopie, no.
No.
Nastraszysz się? Pokażę. <laughs> No nie chcę, kurde.
Nie chcę, no.
Nie chcę i tyle. O.
Ale jest ładne.
Taki negusek.
Piękne.
No to jest taka dwudziesteczka, no.
Tak, dwudziestaczek jest. Spokojnie zejść.
No.
Poszedł.
Coś większego, Beata? Bo coś ci długo idzie. Szczupły chyba. A jak? Pięknie. Elegancko, Beata. Mówiłem, że nas wyjaśni zaraz, że złowisz szczupaka?
O ty kurde. Poczekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobrze, dobrze.
Poczekaj, zaraz go szybko zmierzymy. Ale piękny. Ty, trzy.
Mówiłem, że nas wyjaśni. My po trzy, ten na psiach.
Ty, ale nas wyjaśniła.
Mówiłem, patrz, żeby moje słowo się w gówno wróciło.
Ja pierdolę, jak nas...
<laughs>
<laughs> Ale nas wyjaśniła.
Wywróżyłem. 50.
Ale nas wyjaśniła.
50. Uuu, 56.
50, 56, no 56.
56, ładnie.
No.
Graty. Panie kierownik.
Super. Odczep.
Już, już, już. Ale kurwa wyjaśniła sprawę.
Beata, idź na lody albo coś.
Nie. To za te ostatnie 4 szczupaki, które on złapał.
Dobra, niech go trzyma.
Trzymaj.
Trzymaj go, Beata, ale elektryczny chłopak jest.
Czekaj, kurwa.
To nie twój, to mój.
Daj jej. Daj jej. Ty z ogona zaraz. <laughs>
Dobra.
Poczekaj, poczekaj, trzymaj.
No.
Wiedziałam, że tak będzie.
Trzymaj.
Śliski strasznie.
Dobrze, trzymaj go.
Dobra, już,
Nie
Trzymaj go, bo tak
szybko.
już, poczekaj.
wiesz. Treściwie go trzymaj.
Szybko, bo...
Bardzo ładnie.
Poczekaj.
Dawaj, dawaj.
Słuchaj, Beata do mnie też, tak?
Tak. Czekaj.
No.
No i Beata nas wyjaśniła.
Wyjaśniła nas.
<laughs>
No, mówiłem, że nas wyjaśni.
Ładnie nas wyjaśniłaś. Do wody.
Dobra, wypuszczaj już. Ale tak patrzę, mówię, kurczę, myślałem, że już ma, wiesz, na brzegu, a widzę, że ona cały czas pompuje.
O.
Ty, no wyjaśnij.
I widziałem, kurde, że Co?
Ty, co my z tymi okoniami? I może wiesz. <laughs>
Siusiaki takie, kurde, wiesz.
No. <laughs> Jak tam, Beatka?
Super.
Wyjaśniłaś nas?
Rzuciłaś pod fontannę?
Tak,
Wyjaśniłaś.
Pod fontannę.
tak, przy fontannie.
Tak.
Tak.
Mnóstwo.
Wszystko jest praktycznie.
Ale tu się łowi i wypuszcza.
Ach.
Mhm.
Tak. Wszystko musi wracać, bo to...
Dobra, Beata, idź tam dalej. <laughs>
Kurwa, nas wyjaśnili. Zobacz, czy masz obrotówkę prosto.
Ja idę, wracam tutaj, kur. Mówiłem, patrz, zdążyłem powiedzieć, że nas wyjaśni.
Idzie. Rzuciłem i idzie. Zobacz, gówniarz idzie. <laughs> Poszedł.
Poszedł?
Poszedł.
A, poszedł. To był okoń na...
Ty no, zdążyłem rzucić, kur... <laughs> Zapiąłem kabel, zakręciłem i...
Ale nas wyjaśniła, Marek.
No. Ja już nic nie mówię. Bo się sprawdza. Siedzi. Okoń. Rzuciłem w to samo miejsce. Słucham?
Ładny ten okoń.
No to już piąta sztuka teraz.
Piąta.
Piąta, tak. Daj szczypce, Krzychu.
Już ci daję.
Kurde, znowu na pełną kotwicę przywalił, no.
Proszę cię bardzo.
Dzięki. No za większe to już trzeba się z tym liczyć, że już będą tak trzaskały.
Nie, ta. Ale szybko ci poszło.
Tak, no ten taki, wiesz.
No.
To samo miejsce rzuciłem.
To samo miejsce.
Mhm. Siedzą przy fontannie. Wiesz.
Ładny ogonik. Ładny.
O. Spadaj. Poka, poka. O.
Taka sztuka.
Na wszystkie trzy.
Masz.
No i dobrze. <laughs> Ale dzisiaj to połowione, co?
Więc zacznijmy od tak. To połowiony, Marek. Wiesz, kto połowił, to połowił.
No.
Oj, nic nie za.
Idzie.
Jest?
Sraluch. Sraluch. <laughs> No ile?
Marek złowił następnego. Dobra.
Krzysiek, który to jest? Który to jest, bo ja już nie wiem.
To co?
Który to jest? Piąty, szósty? Nie, szósty?
Siódmy.
Siódmy, no. <laughs>
O, to tak to nie.
Ale mnie
Same sportowce, kurczę. O, same takie sraluch. Ale przyjemność jest. <laughs> Plum! Kamery nie włączyłem. Okoń, okoń. Ale szarpie. Patrz, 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 co się dzieje, patrz.
O, ładny już.
O, panie!
Panie!
A, ósmy.
Panie!
Ósmy dzisiaj.
Panie! No pięknie!
Ósmy dzisiaj. <laughs>
Szybce?
Oj tak. No, oj tak. Ten to dzięki Krzychu. Ten to ładnie szarpnął. <laughs> No w cymbał dostał i o, taki negusek.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Dobra. Ósmy, patrz. Ósmy cud szczęścia.
Wszystkie?
Nie, no jest.
Ty to my dzisiaj jak na zawodach.
No, dzisiaj zawody.
No, takie fajnie to.
Który czwarty?
Nie wiem, czwarty albo piąty.
Czwarty szczupak, kurde, no.
Coś takiego.
Dobra.
No.
<laughs> Ładnie.
Tutaj.